A tutaj Rosalka, ona już się tak nazywała. Jak się czyta po polsku, to wychodzi Rusałka. Po ogierze Tertullian, Tertullian to syn Machiavellana, matka po Sholokhowie i to taki ciekawy papier. Ona taka była drobniutka, mała. Nikt jej nie chciał wziąć na aukcji, kosztowała tylko tysiąc sześćset euro, a że mieliśmy akurat wolne miejsce, to zakupiliśmy. Fajnie się rozwija, ona nie rośnie szybko, po kawałeczku się rozwija, ale harmonijnie i te jej wymiary sto pięćdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt sześć, osiemnaście i pół to nie są aż takie tragiczne jak na dwulatkę. Także no, może być później ciekawą matką, bo to naprawdę e, ciekawy koń do hodowli z niemieckiej linii. Także zobaczymy to, jak ona się rozwije. Moim zdaniem to powinna cały czas tam się ruszać. Niestety jest, e, ze względu na to, że jest drobna i mała, nie pracuje tak mocno jak pozostałe te większe dwulatki. Jest raczej późniejsza informacja dla graczy, że pójdzie później i będzie oszczędnie robiona i nie na pierwszy raz.
Nie wygra, nie wygra próbnej.
Dobra rasa, próbnej nie wygra. Do, do.
Pracuje bardzo ładnie.
Pracuje bardzo ładnie, ale oszczędnie. Potrafimy ją brać co drugi dzień, tak żeby właśnie odpoczywała sobie.